Hej, cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Marty. Standardowo witam się z wami ja, czyli Klaudia, i standardowo witam się z wami
Ja, czyli Marta. Klaudia, czy ty musisz tak iść we mnie?
A, no bo ja chciałam, żeby mi było widać.
Jest ci widać.
Marta, powiedz, gdzie jesteśmy, co tu robimy i z kim gramy.
Moi drodzy, jesteśmy dzisiaj na naszym boisku B dwa pod Orlen Stadionem. Gramy dzisiaj pierwszy domowy mecz ligowy w tym sezonie, a naszymi przeciwniczkami będą dziewczyny z Fuksu Pułtusk. Grałyśmy z nimi sparring przed ligą. Tam przegrałyśmy zero jeden po karnym. Kurczę, w tamtym sezonie dwa remisy. Wydaje mi się, że taka drużyna to powinnyśmy sobie dać spokojnie radę, ale zawsze coś tam nam nie, nie gra.
Zawsze, no zawsze jakiś kiks.
Kurczę, miałyśmy w tym sezonie już zero punktów, jeden punkt i dzisiaj czas na trzy.
Czas na dwa. <laughs> Czas na trzy punkty.
Dzisiaj, Klaudia, gramy razem jako dwie szóstki. Dawno tego nie było chyba. Chociaż Na sparingu było.
Nie było. Na sparingu, no było na sparingu.
Ale ligowo jeszcze, jeszcze, tak nie było.
Jeszcze ligowo Jak się z tym czujesz?
Fajnie, fajnie. Cieszę się, że trzeci mecz.
Fajnie właśnie.
Trzeci w, jestem w składzie, także.
Fajnie właśnie.
I co? Jedziemy. Ła! Natalka, chcesz nagrywać nas? Jak robimy zdjęcie drużynowe?
Mam wyjście?
Masz. Tak naprawdę to nie masz, ale masz.
Jak tam nastawienie?
Czego?
Do zdjęcia.
Tragicznie.
Patrzcie, jakie mamy fajne nowe stroje bramkarek. Jak tam podobają się stroje?
Bardzo fajne, malinkowe.
Bardzo
pasują mi do rękawic.
Mi niestety nie pasują, ale też są fajne.
Troszeczkę jak ratownicy medyczni, ale widać nas przynajmniej, tak?
A ja znowu
Są dwa,
Rób nam zdjęcie.
Już się tam. Nie rób mi zdjęć.
Jeszcze raz.
Staliśmy się?
Tak, przed chwilą.
Trzeba, trzeba było zmieniać miejsce?
Ty nie możesz wstawać, bo twoje kukuryku nas zasłania.
No nie zasłoni, nie przesadzaj.
Ja jeszcze mogę.
Nie, gdzie jest moje kukuryku?
Nie zasłania.
A tylny, ten ostatni rząd troszkę w tą stronę minimalnie. Dacie radę? Dobra. Jeszcze trochę. Masz tam miejsce jeszcze? <laughs> Nie ma.
Trzy, cztery. I jeszcze raz.
To wieś co robi?
Wieś tańczy i śpiewa.
Wieś tańczy i śpiewa. E, Gdzie to kupiłaś?
Zrobiłam.
Zrobiłaś! Ile godzin robiłaś?
dwadzieścia.
Jestem z ciebie dumna. Naprawdę pięknie w tym wyglądasz. Tutaj masz nawet te kieszonki, widzę. A na co te kieszonki?
Na telefon.
Nie no, super.
No.
Świetnie.
Musiałam się poasić. Czyli pochwalić.
A, dobra. Jest, ten sweterek jest zrobiony z takich kwadracików. Proszę bardzo. Elegancko.
Dwa jeden A Z S z Grodziskiem.
Serio?
O piętnastej trzydzieści.
A z kim grają? Dziewczynka?
Jesteśmy dzień po meczu i generalnie to nagrałam wam takie podsumowanie już wczoraj, od razu po meczu, prawie od razu po meczu, bo, bo dojechałam pod swój blok i, i tam z samochodu nagrałam, bo czułam, że z jednej strony muszę to z siebie wyrzucić, a z drugiej miałam duże wątpliwości, czy chcę to nagrywać, czy chcę wam to pokazać, ale pokażę wam to, bo świat to nie tylko słońce i tęcza. Bywają ciężkie chwile i trzeba sobie z tym poradzić, ale jeszcze tutaj dogrywam kawałeczek, bo chciałam powiedzieć coś, z czym wczoraj miałam problem i w sumie do tej pory mam problem, ale chcę to jakoś przeprocesować. Strzeliłam wczoraj bramkę, bramkę, na którą czekałam trzy lata, jeżeli się nie mylę, i była to moja pierwsza bramka w drugiej lidze. Z jednej strony powinnam się bardzo cieszyć, bo mam świadomość, jaką jestem zawodniczką, na jakim poziomie są moje umiejętności. <laughs> I każda taka bramka na tym poziomie w drugiej lidze, no to jest mój duży sukces. Wiem, że jestem ogórem jakich mało, że gdyby nie to, że do tej ligi awansowałam, no to w życiu bym w niej nie zagrała, bo nikt by nie, mnie po prostu nie wziął do swojego zespołu. Dlatego cieszę się, że to tego, do tego doszło. Cieszę się, że widzieli to moi bliscy, przynajmniej częściowo. O, cieszę się, że mogłam tą radość przeżywać tam z koleżankami, że mogłam coś fajnego zrobić, że akurat y, był fotograf obok i, i mogłam zaprezentować fajną cieszynkę. I w tamtym momencie Miałam poczucie, że my musimy ten mecz wygrać, bo miałyśmy tak dużą przewagę w moich oczach, że nie ma bata, żebyśmy ten mecz przegrały. Ale jednak druga połowa potoczyła się inaczej i po meczu bardzo trudno mi się było cieszyć z tego gola, no bo on tak naprawdę nie dał nic. Po meczu była we mnie duża złość i rozczarowanie i tak naprawdę do tej pory jestem zmęczona i fizycznie, i mentalnie, ale chcę sobie w jakiś sposób wmówić, że przynajmniej troszeczkę mam się z czego cieszyć. No i w sumie tyle. No, wierzę w naszą pracę, wierzę w to, jak jako zespół funkcjonujemy. Wiem, że jest dużo do poprawy, zarówno jeżeli chodzi o grę, jak i jeżeli chodzi o nasze takie funkcjonowanie w drużynie jako grupa osób, które muszą ze sobą współpracować. I mimo tego rozczarowania, tej złości po meczu i po trzech kolejkach, gdzie mamy po nich jeden punkt, no to wiem, że te dobre czasy dla nas jeszcze przyjdą. Po prostu zaufajmy procesowi, wszystko jest przed nami i będę to powtarzać na tym kanale do pożygu, a tymczasem zobaczcie sobie, co mówiłam wczoraj i do zobaczenia w kolejnych filmach. Jesteśmy po meczu. Kurczę. <laughs> Chciałabym powiedzieć coś mądrego, ale, ale nie wiem, dawno nie byłam tak zła. Spłakałam się, jak widzicie. Nie wiem, czy to puszczę, ale spłakałam się po tym meczu ze złości. Myślę, że zaczęłyśmy naprawdę dobrze, miałyśmy kilka świetnych sytuacji i nie potrafiłyśmy ich wykorzystać, ale w końcu coś nam weszło. Udało mi się dobić piłkę i no, kurczę, też taka sytuacja, że jakby w pierwsze tempo nie wchodzi ta piłka do bramki, ale udaje nam się dobijać. Myślę, że super pierwsza połowa, tylko że nie strzelamy bramek. W przerwie musiałyśmy zmienić dwie zawodniczki, bo troszkę nas takie drobne urazy trapiły i lepiej było po prostu je oszczędzić, jak żeby były w stanie grać przez resztę sezonu. I nie wiem, czy to przez te zmiany, nie chcę mówić, że to przez te zmiany, bo uważam, że mamy dobre zawodniczki, ale coś się w naszej grze zmieniło, no też Pułtusk chyba troszkę z innym nastawieniem na nas wyszedł i szybko nam strzeliły dwie bramki praktycznie z niczego.
Kurczę, nie potrafiłyśmy na to już odpowiedzieć, mimo że znowu miałyśmy kilka tych sytuacji, nic nie chciało wpaść. Była poprzeczka, gdzieś tam z bliska też minąłem się z piłką. Jestem zła, jestem po prostu zła. Zła, wkurzona, zawiedziona. Nie wiem, chwilowo mam dość. I oczywiście sobie mogę mówić, że teraz tę złość trzeba przekuć na to, żeby w następnych meczach grać lepiej. No. Ale co mi po tym, co mi po tym? Bo może tam też jakieś miałyśmy zastrzeżenia do pracy sędzi, że nie podyktowała karnego w ogóle w kuriozalnej sytuacji, ale to nie sędzia nam ten mecz zepsuła, to, to my sobie po prostu nie potrafiliśmy tego meczu w odpowiednim momencie zabić i, i to jest tylko i wyłącznie nasza wina, że dzisiaj przegrałyśmy. Ech. No cóż, trzeba się podnieść, bo trzy mecze za nami, więc dziewiętnaście jeszcze przed nami, plus puchar. Dużo jeszcze do wygrania. Ta końcówka, ten początek sezonu może nie jest wymarzony, idealny, ale musimy pracować na to, żeby to się zmieniło.